Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Razem z Tutusiem dzisiaj będziemy rozpakowywać Tamagotchi Connection Melon Soda. Udało mi się je złapać na promocji na brytyjskim e, Amazonie e, i przyszło do mnie wczoraj. Taki mikołajkowy prezencik sobie sprawdziłem. Sprawiłem. <laughs> Więc przejdźmy do rozpakowania. Okej, mam tutaj pudełeczko, nożyczki. Dobrze, że nie ma za dużo taśmy. Wystarczy, że przeciąłem tutaj i tak jak najwięcej. Jest i ono w pełnej okazałości. Wiecie co, trochę się obawiałem szczerze zamawiając, że będzie ono zbyt perłowe, ale teraz jak je widzę, to nie jestem ani trochę zawiedziony. Wow. Bardzo ładne. Okej, z tyłu jest mega perłowe. Dobra. Wróćmy do tego widoku. No popatrzcie na nie. Świetne. Ani trochę się nie zawiodłem. Mamy jeszcze oczywiście instrukcję. Hmm, jeśli dobrze pamiętam, to jest też w języku polskim, ale nie ta, ponieważ zamawiałem z y, strony Amazonu w Wielkiej Brytanii. Tutaj będzie lepiej, myślę, widać. Mamy pokazane poszczególne etapy rozwoju naszej postaci.
Teraz tak patrzę, to jest trochę okrojona ta instrukcja w porównaniu z... Mm, chyba że z drugiej strony? Nie. Jeśli pamiętam, to w polskiej instrukcji było też wyjaśnione gry i wszystko, a tutaj tego nie ma. Więc trochę się różnią te wersje od siebie. Tutaj jeszcze do porównania wam pokażę. O. Czekajcie. Chcę, żeby na środku było. <laughs> A mam odwróconą kamerę, więc trochę mi ciężko to ustawić. Okej. O. Tutaj jak widzicie mam kolejną generację do odchowania. Aktualnie samotnie czeka na zaopiekowanie się. I no, myślę, że to jest to, co chciałem wam właśnie pokazać dzisiaj. Więc bardzo serdecznie... Instrukcja mi spadła. <laughs> Bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego nagrania. Ja jestem Maciek. Możecie na moim kanale zobaczyć przeróżne rzeczy na temat Tamagotchi. Oprócz tego tworzę też muzykę i gram w Simsy. Wyczekujcie też innych gier, bo nad tym też pracuję. Więc pamiętajcie o tym, żeby polajkować moje nagranie dzisiejsze, zostawić subskrypcję. Będę bardzo wdzięczny i trzymajcie się. No i cześć.